Ile wymarłeś?
50 groszy.
A skąd? Ale jak to powiedzieć, hukosz jak chuj? Jeszcze raz odpowiedz, bierzesz?
Bierzesz?
Z tym chujem, kurwa. Po co? Nie, ale ty grzeczny byłem. A ja nie, bo już, kurwa, nie wiedziałem co było.
A ile dostałeś mandatu?
500.
No, 500, no.
Cisiol. A za co? Za co?
No nie gadałem, gdzie mieszkam.
Nie gadałeś, gdzie mieszkasz? A oni co?
Gdzie pan mieszka? Mówię, na Dziekanie, kurwa, jedź.
<laughs> Na dziekanie?
No tak było, no.
I oni co? A oni co?
No się wkurwili, no. Z nim było wszystko dobrze.
Oni się wkurwili?
No.
I co powiedzieli tobie, że co?
No jechali, kurwa, 5 razy jechali. Wszystko było dobrze, no. No dobrze było.
Sisiol, a powiedz mi tak, kto chodzi po mieście?
Po mieście chodzą nie nienormalni.
A kto? A kto?
Ludzie, którzy, kurwa, nie obciągają stopy.
<laughs> A pokaż, Sisiol.
Musisz mi piwo wziąć, kurwa, bo jestem ledwo pić.
A pokaż, jak obciągasz stopę najpierw, pokaż, Sisiol, ale pokaż.
Wewnętrzniakiem. Tu.
Wewnątrz. Ale a poza wybory jeszcze chodzą po mieście?
Cały czas.
I kto jeszcze?
Laicy.